Cześć, nazywam się Adam Czapla, jestem studentem czwartego roku Wydziału Lekarskiego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi i w tym filmie opowiem Ci, jak dostałem się na medycynę. Film ten dedykowany jest wszystkim osobom, które chcą się dostać na medycynę oraz rodzicom swoich dzieci, którzy chcą jakoś wspomóc swoich podopiecznych. Decyzja u mnie o tym, że chcę iść na medycynę, zrodziła się w zasadzie pod koniec trzeciej klasy gimnazjum, kiedy musiałem wybrać profil w liceum. Początkowo był to profil humanistyczny, ponieważ chciałem zostać tłumaczem wtedy, ale w ostatniej chwili zmieniłem zdanie i przepisałem się na biochem. No i stwierdziłem, że właśnie będę się przygotował na medycynę lub na stomatologię albo coś pokrewnego. Ale raczej te dwa kierunki brałem pod uwagę tylko. Pierwsza klasa liceum, no to w zasadzie nic konkretnego się wtedy nie działo, no bo było masa różnych takich ogólnych przedmiotów, które w zasadzie nie były związane za bardzo z tym, czego potrzebowałem, czyli właśnie rozszerzonej biologii i chemii. Myślałem od początku o tym, żeby iść do Łodzi, ponieważ jest to miasto, które jest najbliżej mnie i mam też tam rodzinę. Dlatego w sumie w zasadzie prawdziwe takie przygotowywania do medycyny zaczęły się u mnie w drugiej klasie liceum i wtedy już miałem właśnie rozszerzoną biologię, rozszerzoną chemię i matematykę. Ale <laughs> ta rozszerzona matematyka to był mój po prostu koszmar, bo ja nigdy jakoś nie przepadałem za matematyką i byłem z niej strasznie cienki. <laughs> Na szczęście pani była bardzo dla mnie wyrozumiała i jak już wszedłem do tablicy, to mi tam podpowiadała, więc bardzo za to dziękuję. Jeżeli chodzi o biologię i chemię, no to zacząłem szukać informacji w internecie, co robią ludzie, aby napisać jak najlepiej te matury rozszerzone właśnie z biologii i chemii. Natrafiłem na różne porady, typu właśnie wzory zadań, arkusze maturalne, więc też zaopatrzyłem się w te wszystkie arkusze oraz zbiory Witowskiego oraz Pazdro i cisnąłem sobie tam. W międzyczasie też chodziłem na korepetycje z biologii. Myślę, że to było dla mnie bardzo ważne, ponieważ taka osoba czuwająca nad całym tym procesem i która już jakby przeszła przez ten sam proces z innymi uczniami wcześniej, no bardzo dużo to dawało. No myślę, że bez tego byłoby bardzo ciężko. Dlatego też sumiennie przynosiłem do sprawdzania wiele arkuszów maturalnych z poprzednich lat, z biologii i chemii właśnie. A do tego rozwiązywałem na własną rękę zadania właśnie z Witowskiego, ale to naprawdę dzień w dzień cisnąłem i właśnie i zaczął się pewien dylemat, ponieważ No, liceum też ma swoje wymogi, wiadomo, często lekcje są od 8 do 15 albo i później, jeszcze jakieś zajęcia dodatkowe, czy jakieś projekty, no to pochłaniało dużo czasu. Wiedziałem, że muszę się skupić po prostu na biologii i chemii tak całkowicie, poza tym odnajdywałem taką pewną pasję w nich, nawet tam zacząłem do olimpiady biologicznej się przygotowywać, jakieś robiłem eksperymenty, jakieś tuje hodowałem, czy coś, pomidory, takie tam. To akurat nie było aż tak istotne w tym wszystkim, no ale dobrze się bawiłem przy tym. Tak czy siak, zacząłem nie chodzić na lekcje w liceum i zacząłem opuszczać coraz więcej dni w szkole, żeby móc poświęcić właśnie się nauce biologii i chemii. Czyli bywało tak, że na przykład miałem zajęcia od 8 do tam 14, gdzie zaczynało się to jakimiś polskimi historiami, czy jakimiś wiedzą o kulturze, coś takiego. A na końcu na przykład była lekcja biologii, no to ja po prostu nie szedłem od rana wtedy do szkoły i wstawałem 8 rano i po prostu cisnąłem cały czas zadania z chemii non-stop. Aż zbliżała się ta godzina, w której zbliżała się ta lekcja biologii, wtedy pakowałem się i szedłem do szkoły tylko na tą jedną lekcję. No i po jakimś czasie zaczęli na to zwracać uwagę nauczyciele, ale na szczęście w moim liceum nie było jakiegoś wielkiego problemu z tym. A myślę, że to bardzo dużo mi pomogło, ten dodatkowy czas poświęcony właśnie na zadania, ponieważ nigdy nie miałem czegoś takiego, że raz coś przeczytam i już to umiem, bo później jak trzeba było pisać arkusz maturalny gdzieś tam w jakiejś sali oficjalniej bardziej oficjalnie, a co dopiero na maturze, to jednak pewne rzeczy wolałem już umieć zrobić po prostu z automatu, bez myślenia o tym, czy przypominania sobie, czy było jak w podręczniku, bo już po prostu przerobiłem kilkadziesiąt razy jakiś jeden rodzaj zadania po prostu w jakimś witowskim czy innym zbiorze zadań. Dlatego takiej automatyzacji po prostu nabrałem do niektórych zadań i jak tylko widziałem jakiś typ, to od razu ciach, ciach, ciach i wtedy mam więcej jakby energii i czasu, żeby się zastanawiać nad bardziej trudnymi rzeczami, które były na danym arkuszu. Co do książek, to w zasadzie czytałem te małe książki z nowej ery, tam do biologii i chemii. Kupiłem też, no niestety, tego dużego Campbella, taką tą wielką knigę od biologii, ale to nie jest okej do nauki w liceum, bo tam jest za dużo wiedzy po prostu, nawet jak to na studia jest książka po prostu, a nie dla licealisty, który musi przyswoić wiele różnorodnych materiałów, dość ogólnie, a nie jakoś bardzo się zagłębiać tam w budowę enzymów, szlaku oddechowego, jakie tam były, czy tam jakieś bardzo hormonalne, szczegółowe sprawy. No, dlatego kupiłem Campbella, ale przeczytałem go tam parę stron i tyle. Stwierdziłem, że to nie ma sensu.
Podobnie stwierdziłem, że nie ma sensu też szykowanie się do olimpiady biologicznej, ponieważ materiał olimpiady biologicznej był inny niż materiał maturalny z biologii. Ponieważ na maturze z biologii bardziej liczyło się o to, żeby znać sens mechanizmów, a na olimpiadzie biologicznej wypytywali się o nazwy gatunkowe poszczególnych tam zwierząt mieszkających na Antarktydzie czy coś, więc odpuściłem po prostu naukę do olimpiady i stwierdziłem, że skupię się po prostu na maturze z biologii i chemii, ponieważ te dwa przedmioty rozszerzone liczyły się do Łodzi. I ogólnie od początku nastawiałem się na uczelnie dwuprzedmiotowe. Trochę lubiłem fizykę, ale stwierdziłem, że nie będę jej zdawał na maturze na pewno. Natomiast całą drugą klasę liceum jakoś miałem jeszcze pewien opory przed przyswojeniem chemii. Pomimo tego, że tak właśnie dużo jeszcze się jej ćwiczyłem, to jednak biologia zawsze mi lepiej szła. I dopiero jak się zaczęła klasa maturalna, to ruszyłem z biologią i chemią. I wtedy już chodziłem na korepetycje i z biologii, i z chemii raz w tygodniu. I myślę, że to było też bardzo istotne, ponieważ na każde takie zajęcia raz w tygodniu przynosiłem od 2 do czasem nawet 5 rozwiązanych arkuszy właśnie z tych przedmiotów, które były do sprawdzenia i wyłapania błędów. I tak samo też zacząłem rozwiązywać na potęgę zadania, więc jak wszystko to policzyłem, to do matury zrobiłem w sumie ponad 5,5 tysiąca zadań z biologii i chemii. Druga sprawa była taka, że ja się uczyłem z założenia pod maturę. Ja się nie uczyłem pod oceny w szkole. Ja miałem właśnie też tróje w szkole <laughs> i dwóje czasami nawet. I miałem właśnie kiepskie oceny raczej z innych przedmiotów. Z biologii i chemii miałem piątki, ale no to po prostu wynikało z tej ciężkiej pracy włożonej w te dwa przedmioty. Natomiast z innych przedmiotów raczej miałem tróje, czwórki czasami, a tak to nawet i dwóje. <laughs> Zwłaszcza z matmy rozszerzonej. No tak, to był mój konik. <laughs> Osobno szedł sobie, prawda, program z biologii i z chemii, a osobno ja sobie przerabiałem materiał do matury. Według tak jakby maturalnego sylabusu, czy nie wiem, jak to można nazwać, podstawy programowej chyba. Tak, podstawy programowej. Czułem się już na tyle przygotowany, że w zasadzie w kwietniu, czyli tak na jakieś 3, nie pamiętam dokładnie, jak to było, ale jakieś 3 tygodnie przed maturą, czy nawet miesiąc, już w ogóle przestałem się uczyć. Stwierdziłem, że już jestem przygotowany i już jest w porządku. <laughs> Tak z perspektywy czasu myślę, że mogłem w sumie jeszcze dokręcić śrubę trochę do końca. No i napisałem tę maturę z biologii. Niestety biologia była o 14 i moim zdaniem to jest kiepska pora, żeby pisać taki 3-godzinny egzamin, ponieważ o tej godzinie już jesteś trochę zmęczony. Później była chemia i ona była o 9 rano i moim zdaniem to było idealna po prostu godzina, żeby pisać egzamin. Czułem się bardzo świeżo i przygotowany Później czekałem do końca tam czerwca, no i przyszły wyniki matur. Z chemii miałem 90%, a z biologii miałem 82%. I byłem troszeczkę zaskoczony, ponieważ biologia była moim zawsze mocniejszą stroną. No a tutaj napisałem na 82 i tak kurczę myślałem, że będzie troszkę więcej. Zwłaszcza, że sobie liczyłem tak samemu, to tych więcej tych punktów naliczyłem. No ale wtedy jeszcze nieświadomy, w sumie nieświadomy, po prostu zaakceptowałem te wyniki, okej, nie będę nigdzie jechał tam do tej komisji i się tam wykłócał o jakieś punkty, czy sprawdzał swój arkusz. Jakoś w ogóle o tym nie myślałem wtedy. Później przyszły tam pierwsze listy ze studiów, no i się nigdzie nie dostałem. No i tak myślę, no to czekamy. Czekamy, czekamy i mija lipiec, mija sierpień. No i zacząłem się tam dostawać gdzieś, nie wiem, do Białegostoku albo do Siumu na lekarski. Ale jakoś stwierdziłem, że ja chcę do Łodzi albo gdzieś bliżej i w sumie to nie będę jechał do tych uczelni, żeby składać papiery, no bo po co taki całodniowa wyprawa. <laughs> No i słuchajcie, zbliża się wrzesień, a w zasadzie już październik, a mi wciąż brakuje no dosłownie jednego punkta do tego, żeby dostać się do Łodzi. To moje oczekiwanie trochę tak się zaczęło robić stresujące. Na tyle, że w połowie września, że pod koniec września w zasadzie, no miałem wciąż jakby bramkę otwartą do Bydgoszczy, no ale do Łodzi wciąż nie, chociaż brakowało mi jednego punkta i już no naprawdę myślałem, że już naprawdę się przesunie ten jeden punkt, już będę mógł być w tej Łodzi. No ale nie, dobra. No to trzeba plan B, czyli Bydgoszcz. No to spakowałem się i wyjechałem do tej Bydgoszczy, złożyłem tam papiery, wynająłem pokój i już się robi, już się zacząłem nastawiać, że tam będę studiował. Robi się już 5 października, wracam tam z pierwszej biologii molekularnej, nawet fajnie, przyjemnie, ludzie sympatyczni. Wracam do pokoju i dostaję telefon. Odbieram ten telefon i słyszę w słuchawce: dzień dobry, czy to Adam Czapla? To tak. Tutaj Uniwersytet Medyczny w Łodzi. Przesunęły nam się listy rankingowe i możemy pana przyjąć. Czy jest pan zainteresowany? A ja wtedy odpowiadam nie. I odkładam słuchawkę. Byłem zły na nich, że <laughs> jest 5 października, zaczęły się studia, a oni dopiero mi z takim telefonem, kiedy ja jestem tam. No ale dobra, ochłonąłem 15 minut, spokorniałem, odzwaniam i mówię, no tak, tak, jestem zainteresowany, proszę mnie wpisać. No i spakowałem manatki z Bydgoszczy, zrobiłem przeprowadzkę do Łodzi. No i tutaj już zostałem i już tutaj jestem czwarty rok. Tak, czwarty rok. No i to jest moja historia, tak jak się dostałem na medycynę.